Cześć, witam Cię na moim podcaście Bezpieczna strona życia. Nazywam się Adam Radniecki, od 2008 roku zawodowo zajmuję się tematem ubezpieczeń. Chcę pomóc Ci zrozumieć ubezpieczenia, aby umożliwić podejmowanie lepszych i świadomych decyzji w tym zakresie. Tradycyjnie zaznaczam, że ten materiał nie stanowi oferty, a ostateczną decyzję warto podjąć dopiero po zapoznaniu się z warunkami ubezpieczenia. Zapraszam Cię do wysłuchania podcastu. Dziś chcę opowiedzieć o ubezpieczeniu utraty dochodu, a także o tym, jak pozwala ona przedsiębiorcom branży IT zabezpieczyć płynność finansową w czasie choroby. Ubezpieczenie utraty dochodu z każdym dniem zyskuje na popularności wśród osób prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą w branży IT. Produkt ten przeznaczony jest dla przedsiębiorców, którzy prowadzą lub rozważają założenie jednoosobowej działalności gospodarczej. Jest odpowiedzią na zagrożenie związane z utratą ochrony, jaką posiada pracownik zatrudniony na etacie. Ubezpieczenie takie cieszy się ogromną popularnością w branży IT. Programiści i inni przedsiębiorcy branży swoje przychody czerpią z pracy rąk własnych i głów. Pozwala utrzymać płynność finansową wtedy, kiedy przedsiębiorca nie będzie w stanie wykonywać zadań samodzielnie. Zapewni środki na opłacanie rachunków firmowych, prywatnych. Pozwoli również zgromadzić środki na leczenie, jeśli takie będzie niezbędne. Jak działa ubezpieczenie utraty dochodu dla branży IT? Początkowo programiści, wybaczcie mi to uproszczenie, mam świadomość, że ta branża to wiele różnych stanowisk. Wybierają sumę ubezpieczenia, która będzie stanowić miesięczną wypłatkę w przypadku choroby. Taka wypłata może trwać nawet 24 miesiące, jeśli tak długo będzie trwać choroba lub konsekwencje wypadku. Natomiast w ubezpieczeniu jest pewna cecha, o której chciałbym, żeby klienci mieli świadomość przed podjęciem ostatecznej decyzji. To nie jest ubezpieczenie, które załatwi nam takie krótkotrwałe choroby typu grypa, ponieważ jest tam tak zwany okres wyczekiwania. Wynosi on 14 dni, jeżeli przyczyną będzie wypadek, i 21 dni, jeżeli przyczyną będzie choroba. Po tym okresie nastąpi wypłata i tak jak wspomniałem wcześniej, może trwać ona 24 miesiące. Bez wątpienia lepiej by było, gdyby wypłata następowała już od pierwszego dnia. Niestety chorób, które trwają tydzień, jest cała masa, więc gdyby towarzystwo wypłacało od pierwszego dnia składkę, ubezpieczenie musiałoby być kilkukrotnie wyższe. Chociaż programiści, którzy ze mną współpracują, najczęściej mówią, że 2 tygodnie choroby nie są dla nich problemem, bo albo mogą sobie pozwolić na taką nieobecność w pracy, albo mają oszczędności, które ich zabezpieczą. Natomiast prawdziwe problemy zaczynają się, kiedy choroba trwa dłużej. Tutaj z pomocą przychodzi właśnie ubezpieczenie utraty dochodu.
Jakich środków można się spodziewać w czasie choroby? Towarzystwo wypłaci nam wybraną wcześniej sumę ubezpieczenia podzieloną na dni odpowiadające okresowi choroby. Najczęściej nasi klienci wybierają sumy w przedziale między 10 a 15 tysięcy złotych wypłaty miesięcznej. Trzeba pamiętać, że Leadenhall nie wypłaci więcej niż 65% średniego przychodu z ostatnich 12 miesięcy. Jak to należy rozumieć? Jeżeli nasze faktury z ostatnich 12 miesięcy wychodzą średnio 10 tysięcy złotych, to maksymalna suma ubezpieczenia, jaką warto wykupić, wynosi 6,5 tysiąca. Jeżeli dopiero zakładasz działalność gospodarczą, do obliczenia maksymalnej sumy ubezpieczenia zastosujemy 65% przychodu brutto z etatu, pod warunkiem, że pracowałeś w tym samym zawodzie. Jak wygląda proces wypłaty roszczenia? Proces jest bardzo prosty i działa dosyć szybko. Na adres mailowy towarzystwa należy przesłać zgłoszenie szkody wraz z L4 oraz dokumentacją leczenia, np. rentgen złamanej nogi. Jaka jest cena ubezpieczenia utraty dochodu dla programisty? Cena ubezpieczenia utraty dochodu zależy od kilku czynników, takich jak wykupiona suma ubezpieczenia, wiek osoby ubezpieczonej czy zakup dodatkowych opcji. Jednak mogę powiedzieć, że składki wynoszą około 100 zł miesięcznie za każde 5000 zł ubezpieczenia. Najczęściej wybieraną sumą ubezpieczenia jest kwota 10 tysięcy złotych miesięcznie i kosztuje około 200 zł w skali miesiąca. Jakie są wyłączenia w ubezpieczeniu utraty dochodu dla branży IT? Do grupy wyłączeń należą sporty wysokiego ryzyka. Jakie sporty zaliczane są do tej grupy? Między innymi jeździectwo, żeglarstwo morskie, kajakarstwo górskie. Uważam jednak, że wrzucenie przez Towarzystwo Sportów Wysokiego Ryzyka do sekcji wyłączeń nie jest dość szczęśliwe, ponieważ wszystkie te sporty możemy przyjąć do ryzyka za dodatkową opłatą, a czasami nawet bez niej. Przykładem może być narciarstwo i snowboarding, pod warunkiem, że poruszamy się po wyznaczonych trasach, czyli po stoku. Ważnym wyłączeniem są również choroby zwyrodnieniowe oraz choroby psychiczne. Jest to jednak standard branży ubezpieczeniowej i bardzo trudno jest uniknąć tego rodzaju wyłączeń w takich produktach. Jak długo może trwać wypłata z ubezpieczenia utraty dochodu? Maksymalny okres wypłaty może trwać nawet 2 lata. Co ważne, jeśli choroba złapie nas w ostatnim miesiącu trwania ubezpieczenia, to nie musisz przedłużać polisy, aby i tak otrzymać świadczenie przez kolejne 2 lata. Czy towarzystwu Leadenhall można zaufać? Leadenhall to towarzystwo, które zdążyło już okrzepnąć na polskim rynku ubezpieczeń. Produkt ubezpieczenie utraty dochodu powstał przy współpracy z Lloyds, największym, jednym z najstarszych syndykatów ubezpieczeniowych na świecie. Można więc śmiało powiedzieć, że produkt dostarcza pewna firma z ugruntowaną pozycją na rynku. Dodatkowym zabezpieczeniem jest Lloyds, największy syndykat ubezpieczeniowy.
Czy warto, aby przedsiębiorca branży IT kupił takie ubezpieczenie? W mojej ocenie na pewno tak. Klasyczne ubezpieczenia zdrowotne zapewnią nam środki w czasie choroby, ale nie zawsze są one odpowiednie do kosztów utraconych korzyści, jakie ponosi na przykład programista. Co nam po wypłacie 2000 zł za złamaną rękę, jeżeli przez półtora miesiąca nie mogliśmy zarabiać, a nasze średnie zarobki wynosiły 30 tysięcy złotych? Dodatkowym punktem uprawniającym do wypłaty świadczenia jest fakt przebywania na L4. Nie musisz być leczony w szpitalu, nie musi być również zdiagnozowana choroba, która znajduje się w wykazie chorób danej opcji zdrowotnej. Ewentualne korzyści w mojej ocenie mogą przekroczyć wysokość składki. Czy we wniosku występuje ankieta medyczna? Tak, ale ankieta jest naprawdę prosta i krótka. W praktyce zawiera jedno pytanie. Leadenhall pyta się w nim, czy masz jakieś choroby, które znajdują się pod nadzorem lekarza przez ostatnie 36 miesięcy poprzedzające datę wykupienia ubezpieczenia. Jeżeli mamy jakieś przygody zdrowotne, warto je podać, żeby nie narazić się na ewentualne problemy z wypłatą świadczenia. Często zdarza się, że podana choroba jest przyjmowana do ryzyka ubezpieczeniowego i może być objęta ochroną ubezpieczeniową. Czy warunki ubezpieczenia są łatwe i przejrzyste? Niestety nie. W warunkach można przeczytać o dodatkowych opcjach, które może dokupić ubezpieczony. Niestety często wprowadza klientów to w błąd lub powoduje zagubienie. Warto się skupić na sekcji 2 warunków ubezpieczenia, która dla ułatwienia nazywa się postanowienia dotyczące ubezpieczenia utraty dochodu. Czy warto na podstawie tego podcastu podjąć ostateczną decyzję? Zdecydowanie nie. Musisz pamiętać, że ostateczna decyzja powinna być podjęta zawsze dopiero po zapoznaniu się z warunkami ubezpieczenia. Trzeba również pamiętać, że treści zawarte w internecie mogą być już nieaktualne, dlatego jeżeli temat Cię zaciekawił, zapraszam do kontaktu przez nasze strony. Przeprowadzimy Cię przez cały proces podejmowania decyzji. Linki do stron znajdziesz w opisie poniżej.